Ważna zmiana dla podróżnych. Od soboty karta lokalizacji podróżnego. Od soboty dostępna w nowej formie. Od najbliższej soboty zmiana dla osób przybywających do Polski samolotem. Wprowadzony zostaje obowiązek wypełnienia przed odprawą karty lokalizacji podróżnego w postaci elektronicznej E K L P, poinformował Główny Inspektorat Sanitarny. Karta elektroniczna zastąpi stosowane dotychczas karty papierowe. G I S zaznaczył, że jedynie w razie braku dostępu do systemu teleinformatycznego ważne będą karty papierowe. Wówczas formularze personel pokładowy przekazuje odpowiednim służbom. Według G I S karta lokalizacji pasażera pomoże ograniczyć szybkie rozprzestrzenianie się wirusa, bo jeśli na pokładzie samolotu była osoba zakażona, to karta pozwoli szybko dotrzeć do osób z nią podróżujących. Karta lokalizacji pasażera. Szybciej wykryją zakażenie. Inspektorat zwrócił uwagę, że zgodnie z unijnymi zaleceniami dotyczącymi skoordynowanego podejścia do ograniczenia swobodnego przepływu w odpowiedzi na pandemię COVID dziewiętnaście informacje o przypadkach zakażenia COVID dziewiętnaście, wykrytych w momencie przybycia danej osoby na terytorium państwa członkowskiego, należy niezwłocznie przekazywać organom do spraw zdrowia publicznego państw, w których dana osoba przebywała w ostatnich czternastu dniach. Ponadto G I S przypomniał, że elektroniczna forma wypełniania karty lokalizacji pasażera, zgodnie z nowelizacją rozporządzenia Rady Ministrów z dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie ustanowienia określonych ograniczeń, nakazów i zakazów w związku z wystąpieniem stanu epidemii, została wprowadzona z siedmiodniowym vacatio legis, którego termin upływa w sobotę. Możliwość stosowania w międzynarodowym ruchu lotniczym kart lokalizacyjnych pasażera wynika z przepisów Konwencji o Międzynarodowym Lotnictwie Cywilnym tak zwanej Konwencji Chicagowskiej, podał G I S. Przekazał również, że administratorem danych przekazanych przez podróżnego w E K L P jest Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny właściwy ze względu na miejsce zamieszkania lub pobytu podróżnego. Karta lokalizacji podróżnego dostępna jest na stronie h t t p s w w w kropka gov kropka p l web koronawirus informacje dla podróżujących.